Czy wiecie, że za kilka godzin, dokładnie dziś o 10 rano, Zakład Ubezpieczeń Społecznych ogłosi decyzje, które wpłyną na życie milionów polskich seniorów? 7 zmian. 7 konkretnych decyzji, które mogą oznaczać więcej pieniędzy w portfelu albo... No właśnie, o tym za chwilę. Ale najpierw chcę, żebyście sobie wyobrazili coś takiego. Pani Halina, 70-letnia emerytka z Kielc, 70 lat od tygodnia nie może spać. Sprawdza internet, dzwoni na infolinię ZUS, pyta sąsiadki. Wszyscy mówią coś innego. Jedni straszą, że będzie gorzej, inni obiecują złote góry. A prawda? Prawda jest gdzieś po środku. I za moment wam ją przedstawię, punkt po punkcie, bez zbędnych słów. Ale zanim to zrobię, muszę wam powiedzieć jedną rzecz. To, co usłyszycie dzisiaj, nie jest kolejną plotką ze sklepu spożywczego. To nie są domysły dziennikarzy ani polityczne obietnice. To oficjalne informacje, które ZUS przygotował dla wszystkich emerytów i rencistów w Polsce. I właśnie dlatego dzisiaj w tym materiale przejdziemy przez każdą z tych 7 zmian dokładnie, krok po kroku, łącznie żebyście wiedzieli, czego się spodziewać już od 1 stycznia 2025 roku. Więc o co właściwie chodzi? Czemu tyle zamieszania? Dlaczego telefony w oddziałach ZUS nie milkną od rana do wieczora? Odpowiedź jest prostsza, niż się wydaje. Polska przechodzi przez trudny okres gospodarczy. Inflacja, rosnące ceny, zmiany w budżecie państwa – wszystko to sprawia, że system emerytalny musi się dostosować. I dostosowuje się. Ale pytanie brzmi, kto na tym zyska, a kto może poczuć się rozczarowany? Zacznijmy od pierwszej zmiany, tej, o której mówi się najgłośniej. Waloryzacja emerytur. To słowo pewnie znacie, prawda? Waloryzacja to po prostu coroczna podwyżka świadczeń, która ma nadążyć za rosnącymi cenami w sklepach, za rachunkami, za lekami. Co roku ZUS przelicza, ile wynosi inflacja, ile wynosi wzrost przeciętnego wynagrodzenia i na tej podstawie ustala wskaźnik waloryzacji. W tym roku, w 2024, wskaźnik wyniósł około 6%. Brzmi nieźle, prawda? Ale uwaga, tu pojawia się pierwszy haczyk. W 2025 roku ZUS planuje zmienić sposób obliczania tego wskaźnika. Nie chodzi już tylko o inflację i przeciętne wynagrodzenie. Pojawiają się nowe elementy, takie jak stabilność budżetu, prognozy gospodarcze, długoterminowe plany emerytalne. Co to oznacza w praktyce? Że waloryzacja może być niższa, niż się spodziewacie. Zamiast powiedzmy 5 czy 6%, Może być 3,5, może 4. A dla kogoś, kto dostaje 2000 zł emerytury, różnica między 6% a 4% waloryzacją to kilkadziesiąt złotych miesięcznie. To prawie dwie wizyty u lekarza prywatnie. To dwa pełne kosze zakupów w dyskoncie. Ale spokojnie, nie panikujmy, bo oto nadchodzi zmiana numer 2 i ta jest zdecydowanie lepsza. ZUS zapowiedział rozszerzenie programu dodatków dla najuboższych emerytów. Jeśli wasza emerytura nie przekracza 1700 zł, macie szansę na dodatkowy dodatek wyrównawczy. To nie jest wielka kwota, mówimy o 150-200 zł miesięcznie. Ale dla wielu seniorów to może być różnica między przetrwaniem miesiąca a koniecznością pożyczania od dzieci. Pani Halina, o której wspominałem na początku, akurat należy do tej grupy. Jej emerytura wynosi 1600 zł. Kiedy usłyszała o tym dodatku, po raz pierwszy od tygodnia uśmiechnęła się szeroko. 200 zł więcej to dla niej spokojniejszy sen, cieplejsza zima, mniej stresu. Teraz zatrzymajmy się na chwilę. Waloryzacja, dodatki, to wszystko brzmi skomplikowanie, prawda? Ale w gruncie rzeczy chodzi o jedno. O to, żebyście mogli godnie żyć. Żebyście nie musieli liczyć każdej złotówki. Żebyście mogli pozwolić sobie na drobne przyjemności, na kawę z przyjaciółmi, na prezent dla wnuków, na bilety do kina. I właśnie dlatego trzecia zmiana, którą zaraz Wam przedstawię, jest tak ważna. Trzecia zmiana dotyczy terminów wypłat. Od 1 stycznia 2025 roku ZUS zobowiązuje się do wypłacania emerytur punktualnie, bez opóźnień, zawsze do piątego dnia roboczego każdego miesiąca. Może pomyślicie, no dobrze, ale przecież do tej pory też płacili w miarę na czas. Tak, to prawda, ale teraz jest gwarancja. Jeśli ZUS się spóźni, będziecie mogli złożyć reklamację i dostać symboliczne odszkodowanie. To niewielka kwota, ale gest ma znaczenie. To pokazuje, że ZUS traktuje Was poważnie. A teraz uwaga, bo nadchodzi zmiana, która wzbudzi najwięcej emocji. Zmiana numer 4. Nowe zasady dotyczące dorabiania do emerytury. Wielu z Was, drodzy widzowie, pewnie dorabia. Pracujecie na pół etatu, pomagacie w sklepie rodzinnym, opiekujecie się wnukami za wynagrodzeniem. I do tej pory obowiązywały dość jasne zasady. Mogliście zarobić określoną kwotę bez utraty świadczenia. Ale od stycznia 2025 roku te limity się zmieniają. Jeśli macie emeryturę pomostową lub wcześniejszą emeryturę, limit zarobków będzie niższy. Dla zwykłych emerytów, tych na pełnej emeryturze, limity pozostaną bez zmian. Ale, i to jest kluczowe, ZUS będzie kontrolował dokładniej. Jeśli przekroczycie limit nawet o złotówkę, waszą emeryturę zawieszą na cały miesiąc. To brzmi surowo, prawda?
Ale ZUS tłumaczy, że to konieczne, żeby system był sprawiedliwy dla wszystkich. Pan Andrzej z Poznania, 65-letni emeryt, który dorabia jako konserwator, dowiedział się o tym tydzień temu. Od razu policzył swoje zarobki. Okazało się, że jest na granicy. Jeden zlecenie za dużo i straci całą emeryturę na miesiąc. Postanowił więc odmówić części pracy. Wolał zachować pewność świadczenia niż ryzykować. I tutaj dochodzimy do momentu, w którym wiele osób zaczyna się zastanawiać, czy te zmiany są sprawiedliwe, czy ZUS naprawdę dba o emerytów, czy tylko o budżet państwa. To trudne pytania i szczerze mówiąc, odpowiedź nie jest jednoznaczna. Z jednej strony system emerytalny musi być stabilny. Jeśli nie będzie pieniędzy, nie będzie emerytur dla nikogo. Z drugiej strony wielu seniorów czuje się oszukanych. Całe życie pracowali, płacili składki, a teraz dostają grosze i jeszcze muszą uważać, żeby nie zarobić za dużo. Ale nie poprzestawajmy na tym. Przejdźmy do zmiany numer 5, która jest zdecydowanie pozytywna. ZUS wprowadza nowy program wsparcia dla emerytów z niepełnosprawnościami. Jeśli macie orzeczenie o niepełnosprawności w stopniu umiarkowanym lub znacznym, będziecie mogli ubiegać się o specjalny dodatek rehabilitacyjny. To 300 zł miesięcznie przeznaczone na leki, sprzęt ortopedyczny, wizyty u specjalistów. Trzeba złożyć wniosek w oddziale ZUS, dołączyć aktualne orzeczenie lekarskie i poczekać maksymalnie 30 dni na decyzję. Pani Zofia z Lublina, która od lat zmaga się z problemami z kręgosłupem, już przygotowała wszystkie dokumenty. 300 zł miesięcznie to dla niej możliwość regularnych wizyt u fizjoterapeuty bez konieczności oszczędzania na jedzeniu. Zmiana numer 6 dotyczy rent rodzinnych. ZUS planuje uprościć procedury związane z przyznawaniem rent dla wdów i wdowców. Do tej pory proces był skomplikowany, wymagał mnóstwa dokumentów, zaświadczeń, wizyt w urzędach. Od stycznia 2025 roku większość formalności będzie można załatwić online przez specjalną platformę. Wystarczy założyć profil zaufany, zalogować się na stronę ZUS i wypełnić prosty formularz. To ogromne ułatwienie, szczególnie dla osób, które mają trudności z poruszaniem się lub mieszkają daleko od oddziału ZUS. I w końcu zmiana numer 7. Ostatnia, ale wcale nie najmniej ważna. ZUS zapowiada zwiększenie przejrzystości komunikacji z emerytami. Co to oznacza? Że wszystkie pisma, decyzje, zawiadomienia będą pisane prostszym, zrozumiałym językiem.
Koniec z urzędniczym żargonem, koniec z paragrafami i odwołaniami do rozporządzeń. Każde pismo będzie zawierało krótkie podsumowanie najważniejszych informacji, napisane dużą czcionką wyraźnie. Dla wielu seniorów, którzy do tej pory musieli prosić dzieci lub wnuki o wytłumaczenie pism z ZUS, to będzie prawdziwa ulga. Więc podsumujmy. 7 zmian od 1 stycznia 2025 roku. Po pierwsze, nowy sposób obliczania waloryzacji, potencjalnie niższy wskaźnik. Po drugie, dodatki dla najuboższych emerytów do 200 zł miesięcznie. Po trzecie, gwarancja terminowych wypłat do piątego dnia roboczego. Po czwarte, ostrzejsze kontrole dla dorabiających emerytów. Po piąte, dodatek rehabilitacyjny dla osób z niepełnosprawnościami 300 zł miesięcznie. Po szóste, uproszczone procedury dla rent rodzinnych. I po siódme, przejrzysta, zrozumiała komunikacja. Czy te zmiany są dobre? Czy są wystarczające? To zależy, z której strony na to patrzymy. Dla pani Haliny dodatek 200 zł to ogromna pomoc. Dla pana Andrzeja nowe limity dorabiania to stres i niepewność. Dla pani Zofii dodatek rehabilitacyjny to szansa na lepsze zdrowie. Dla kogoś innego niższa waloryzacja to rozczarowanie. Ale jedno jest pewne: ZUS zmienia się. System emerytalny ewoluuje i my, jako emeryci, renciści, przyszli seniorzy, musimy być na bieżąco. Musimy wiedzieć, jakie mamy prawa, jakie możemy dostać dodatki, jak załatwić sprawy najprościej i najszybciej. Dlatego tak ważne jest, żebyście zostali z nami, żebyście subskrybowali nasz kanał, włączyli dzwonek powiadomień, bo regularnie przynosimy Wam najświeższe informacje o emeryturach, rentach, dodatkach, bez politycznych komentarzy, bez zbędnych emocji, tylko konkretne fakty, jasno wytłumaczone, krok po kroku. Pamiętajcie, dzisiaj o 10 rano ZUS oficjalnie ogłosi wszystkie szczegóły. Jeśli coś się zmieni, jeśli pojawią się nowe informacje, od razu do Was wrócę z aktualizacją. Ale podstawowe 7 zmian, które właśnie omówiliśmy, to fundament. To minimum, które musicie wiedzieć, żeby dobrze przygotować się do nowego roku. I jeszcze jedno, jeśli macie pytania, jeśli coś jest niejasne, napiszcie w komentarzach. Czytam każdy komentarz, odpowiadam na każde pytanie. Jesteśmy tu po to, żeby sobie pomagać, bo razem jesteśmy silniejsi. Razem łatwiej jest przebrnąć przez zawiłości systemu, zrozumieć pisma z ZUS, załatwić sprawy w urzędzie. Pani Halina dziś pewnie siedzi przed telewizorem albo komputerem i czeka na 10:00. Pan Andrzej pewnie znowu przelicza swoje zarobki. Pani Zofia sprawdza, czy ma wszystkie dokumenty do wniosku o dodatek rehabilitacyjny. A wy?
Wy macie teraz wiedzę. Wiedzę, która pozwoli Wam spokojnie spojrzeć w przyszłość, bez strachu, bez niepewności. 1 stycznia 2025 roku to nie koniec świata. To początek nowego rozdziału. Rozdziału, w którym ZUS próbuje być bardziej przyjazny, bardziej przejrzysty, bardziej sprawiedliwy. Nie wszystko jest idealne, nie wszystkie zmiany są pozytywne, ale kierunek jest dobry i to się liczy. Dziękuję Wam, że byliście ze mną dzisiaj. Dziękuję za Waszą uwagę, za Wasze zaufanie. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, zostańcie z nami, bo to dopiero początek. Wkrótce pojawią się nowe materiały o 13 i 14 emeryturze, o zmianach w opiece zdrowotnej dla seniorów, o nowych ulgach podatkowych. Wszystko, co ważne, wszystko, co dotyczy Waszego portfela i Waszego spokoju, znajdziecie tutaj. Do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie i pamiętajcie, zawsze, ale to zawsze warto wiedzieć, jakie macie prawa. Bo wiedza to siła, wiedza to pewność, wiedza to spokojny sen.